W odcinku 59 mówiłem Wam o złych narzędziach. Mówiłem Wam, że jeżeli macie jakieś złe narzędzie, które, abstrahując od tego, <laughs> mój stary taki mistrz powtarzał, że nie ma złych narzędzi, są tylko słabi fachowcy. To jest prawda po części, chociaż powiem Wam, co ja rozumiem przez złe narzędzie. Przez złe narzędzie ja rozumiem, że ono nie pracuje, że jest zepsute albo nie pracuje z jakichś powodów w zamierzony sposób, bo coś zostało uszkodzone. I takie narzędzie właśnie nazywam w żargonie złe, chociaż to w zasadzie powinno być powiedziane, że to jest narzędzie, które jest uszkodzone. No ale abstrahując od tego, dla celów tego odcinka będę używał określenia złe narzędzia. Więc tak, jeżeli macie jakieś złe narzędzia, które nie pracują i psychicznie wydaje Wam się, że macie narzędzie, czujecie, że macie narzędzie. Przychodzi moment, że trzeba tego narzędzia użyć. Znowu walczycie z tym ileś tam godzin, wkurzacie się, efekt jest niezadowalający i stwierdzacie, że tego narzędzia jednak nie macie. I ja zawsze w takich sytuacjach radzę ludziom, że jeżeli widzisz i czujesz i wiesz, że to narzędzie jest niewłaściwe, czy działa niewłaściwie i nie da go się naprawić, od razu wyrzucić to. Bo wtedy psychicznie wiesz, że tego nie masz i że musisz coś skombinować, albo kupić po prostu, albo zrobić jakiś przyrząd czy coś. Także to jest dla ogólnego samopoczucia psychicznego i samoświadomości w biznesie lepiej, jeżeli jesteś świadomy, że czegoś nie masz, niż wydaje ci się, że coś masz i nie mylisz się, tylko ci się wydaje. A jak przyjdzie jak w pokerze, sprawdzam, okazuje się, że tego nie masz. Tak samo jest z przyjaciółmi. Często przyjaciele są jak kula u nogi, czy jak puzzle, które nie pasują i są zaczepione tylko jednym wycięciem i tak się wloko za wami przez całe życie. Ja wiem, że to jest temat trudny, że rzadko podejmowany przez jakiekolwiek czy media, czy jakiekolwiek rozmowy w gronie rodziny czy przyjaciół. Ale uwierzcie mi, że Lepiej nie mieć stada przyjaciół, tylko kilku, ale wiedzieć, że to są przyjaciele, niż mieć stado przyjaciół i kiedy przyjdzie moment, kiedy jest naprawdę potrzebna pomoc, to się okazuje, że no niestety nie możecie na nikogo liczyć i tych przyjaciół nie macie, dlatego że to jest wtedy podwójny dół psychiczny, bo komuś ufaliście, wierzyliście w to, że wam pomoże, a się okazało, że jednak nie. Jest to problem nie tylko, chciałem powiedzieć polski, ale to nie jest, to jest prawda, nie tylko polski, na całym świecie. Dlatego, że kilka tygodni temu właśnie mój kolega jeden opowiadał, że ma takiego przyjaciela ze szkolnej ławy od high school i ciągle go coś tam wykręci, jest taki wkurzony, a mimo to nie potrafi zerwać tej przyjaźni. Wielu ludzi brnie w takie coś i ciągnie taką właśnie kulę u nogi i no niestety nie wszystkie narzędzia są do wszystkiego i nie wszyscy ludzie są dla wszystkich odpowiedni. I dlatego jest taka różnorodność i charakterów, i cech fizycznych, że zawsze po prostu można to jakoś dopasować, ale nie na siłę te puzzle wszystkie do wszystkich. Jest ku temu bardzo dobra okazja, żeby rozpoznać takich fałszywych, czy tam może nie fałszywych, toksycznych przyjaciół. W tej książce opisuję to doskonale w punktach, jak sobie właśnie odpowiedzieć sam sobie na pytanie, czy mój ten, czy tamten, czy ta, czy tamta przyjaciółka jest toksyczna, czy nie. I wtedy podjąć decyzję, dlatego że ja nie mogę powiedzieć komuś, że o, ta osoba jest niewłaściwa dla ciebie, a ta jest właściwa. Każdy musi podjąć tą decyzję sam, ale musi ją podjąć, żeby ona była rzetelna w oparciu o jakieś kryteria. Więc tu w tej książce bardzo dobrze jest to opisane. Dlatego zapraszam do nabycia, szczególnie teraz dla siebie czy dla znajomych, bo do Świąt Bożego Narodzenia 2021 zestaw tych książek jest z 30% rabatem. Wejdźcie na mediapartner24.pl albo na drewno.pl, żeby dowiedzieć się więcej szczegółów.
Ale tak jak mówiłem, od Black Friday do Świąt Bożego Narodzenia 2021 tu jest, na te książki jest rabat 30%. Także pomóżmy sami sobie, pomóżmy sobie nawzajem, dlatego że ciągnięcie takiej kuli u nogi jest <clears throat> psychicznie obciążające i nie pozwala nam raz, że rozwinąć się odpowiednio, dwa, że cieszyć się życiem, a trzy, naprawdę często uniemożliwia odniesienie jakiegoś sukcesu, dlatego że no trudno jest pływać ze 100-kilową kulą u nogi. Zawsze Was to wciągnie pod wodę. Także pomóżmy sobie sami, pomóżcie innym. Wejdźcie na mediapartner24.pl. Sami się przekonacie, że tam są wartościowe rzeczy. Zresztą wystarczy wejść na stronę i poczytać komentarze innych. Także ja nie będę się już sam przechwalał, bo mówię, inni już zdążyli ocenić to, czy to jest wartościowa wiedza zawarta tam, czy nie. Oczywiście jak się podobało, to dajcie lajka. Jak zwykle życzę Wam zdrowia, miłego dnia i niech moc będzie z Wami.